Cześć, tu Przemek Abramowicz, zawodnik MTB. Znajdujemy się właśnie w Strzegomiu na Parku Umiejętności Rowerowych, który jest świetnym miejscem do rozwijania swoich właśnie umiejętności. Może tu się bawić każdy, i młody, i stary, i zaawansowany, i początkujący. Każdy znajdzie coś dla siebie, także jest to świetne miejsce właśnie do zabawy na rowerach. Ja tu też czasem przyjeżdżam jeździć z moimi kolegami i mimo że właśnie przeszkody nie są jakieś ogromne, ale są naprawdę świetnie zrobione, można się na nich świetnie bawić. Także przyjeżdżajcie jeździć w Strzegomiu na parku rowerowym.
Dzień dobry, ja nazywam się Soczyński Filip, jestem trenerem szkółki rowerowej w Strzegomiu. Znajdujemy się na Strzegomskim Parku Umiejętności. Chciałbym wszystkich zachęcić do jazdy na rowerze, ale tak samo, żeby było to bezpieczne, trzeba się kogoś zapytać. Jeśli chcielibyście podejść do nas do szkółki, to zapraszamy, a jeśli nie, no to wiadomo, ubierać kaski i pytać ludzi, którzy tu jeżdżą, zawsze coś podpowiedzą. Pozdro.